Witam was serdecznie. Tutaj Małgosia Biblis i będę nagrywać e, nowe filmy. No i właśnie e, inne tematy będą. Em, to będzie film o trojaczkach. Jeśli oglądaliście wakacje Spar- no, wakacje Stelli, J J'a i Sparkiego, to już znacie J J'a. Będzie jeden z bohaterów. Hej! Um, jeszcze um, mówiłam w tamtych z wakacji, to mówiłam, że J J ma dwie siostry bliźniaczki, które też będą uczestniczyć w tym filmie. Um, to jest Lenurka, a to jest Lemurka. To są dwie siostry bliźniaczki e, J J'a. Oczywiście um, Lemurka, czyli ta różowa, to ona jest najstarsza. No bo o sekundę od nich. Potem, sekundę później się narodził J J, a na samym końcu jeszcze sekundę później narodziła się Lemurka. Będzie też występować ich opiekunka Drakulora. Wiem, że trochę dziwne ubranie, ale tak mi się skombinowało. No i jeszcze ich przyjaciółka Stefa. Stefa Królik. O, no i jeszcze tak ktoś. Pamiętacie pewnie Sparkiego. On, jak pamiętacie, też jest opiekunem trojaczków. No dobra, to wszyscy na miejsca i zaczynamy film. Okej, kamera, akcja. Yy, środowa kamera, akcja, czy tam, yy, yy, no po prostu zaczynamy. Pyszny Sparki. Nie ma śniadania. No wiesz co? Mówić o Spikiemu? No, no, no co? Jest przepyszny. Chodźmy zjeść obiad. To się nazywa starane. Dziedzie, chodź. Aaaa! Śnił mi się pse. Śnił mi się koszmar. Jaki? Mnie też się śnił koszmar. I mnie też. Mnie się snyło, że muszę oddać wszystkie cukierki, które zjadłam w moim życiu. Mnie się sniło, że muszę wejść do krainy Teletubisów. A mnie się snyło, że jestem na ręce z kucykami pary.
To twój koszmar? No. I też miałam dobry sen. Jaki? Zaoglądamy sobie Teletubbiesy. Ja też miałam jeden dobry sen. Że oglądałam sobie My Little Pony. No dobrze, chodźmy. Budzi mnie Draculole? Okej. <clears throat> Okay. Na start. Raz, na, na zero. Raz, dwa, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. A co jest po dwójce? Jeden, zero. Dracula, Dracula, Dracula. Co jest? A, to tylko wy. Myślałam, że Bernie wrócił. Ech. No to y, co? No właściwie to my jesteśmy głodni. O, a co to jest? Nie czytaj. Czemu? Bo to list, który dostałam od Berniego. O, jak ja nie cierpię tej ich miłości. Ja też. Ja uważam, że ona jest słodka. Bo sam się kocha w naszej koleżance. A, ja sobie wezmę loda na pusty żołądek. A ja wezmę sobie też cukier, czyli cukrową ośmiorniczkę na pusty żołądek. A ja zjem sobie natomiast ech, jajecznicę na pusty żołądek. No dobrze, życzę wszystkim smacznego. Zaraz, ale to nie jest nasz obiad. Czemu? Zapomnieliśmy o kimś ważnym. O kim? O Spikim! On jest przecież naszym daniem głównym. To nie jest danie główne, tylko obiad. Gdzie jest Spiki? E, Sparki? Um, Sparki poszedł do sklepu. Akurat. Jestem! No i co tam jedliśmy na, jedliście na obiad? Właśnie go zamierzamy zjeść. O, o. Hej, a gdzie sól? Znajdziesz w lodówce. Hmm. Nie ma tutaj soli. Posolimy go ciasteczkami. Nie, okruszkami z ciasteczek. Okej. A dla mnie? Weź sobie mózg. Będziesz mądrzejszy. O! O! A ty będziesz naszym dan- naszym deserkiem. Nie, ona jest zbyt luzowa. Zbyt luzowa. Okej, okej.
Ne, pojadłem. Poglądam sobie telewizję. Tyt. <gasps> Widzę, czego się dowiedziałem? To wielki wyczyn. Co jest? Zer. Jeden plus jeden to jest dwa. Wow! Na serio? No spójrzcie. Rzeczywiście. Może przełączymy. O, zwierzaczki ze schroniska. Mm. O, a co za kamera? Hmm. Wiem, wystawiamy tyłeczki. Tęsknię za tatusiem. Ja też. Ja też. No, a wiecie, co jest najfajniejsze? Co? Że ja jestem najstarsza z was. O sekundę. Ale od Lenulki do, do, o dwie sekundy. No to wiecie co? Co? Ja jestem następną następczynią tronu. Tuż po naszym tatusu. A jak ma na imię nasz tata? Julian! Dzedze. Tak? Jak ma nas, na imię nasz tata? Król Julian. Król Julian pierwszy? Nie. Król Julian czternasty chyba. Mhm. No chyba trzynasty. Aha, a ja będę czternasty. A ja będę pierwszą królową. A ja drugą. A ja trzecią. Ty będziesz królem. O Boże. Nie wytrzymam tego napięcia. O nie! Jutro mamy pierwszy dzień w szkole. Musimy się ubrać. To moje ubrania dzieci. No właśnie. Zostawcie ją. Ach. No dobra. A, chodźmy. No dobrze. Wie... Co to było? W telewizji! Nie oglądasz? No co? A. Ach. No dobrze. To chyba...
To chyba Stefa! Czy dobrze wyglądam? Czemu się pytasz? Eee, nic. Cześć Zeze, cześć Lemurka, cześć Lemurka. Przyniosłam przytulankę. Przypomina mnie, co nie? <laughs> O, mnie się przyda, bo Lenulka ma trzy, a ja mam dwie, więc teraz mam też trzy. Wiecie, że jutro jest pierwszy dzień w przedszkolu? No wiemy. Mamy nawet już tornistry. Ja też mam, ja też mam. Spoko. Ale tak w tajemnicy spakowałem tam samo jedzenie. Co tam mam, Lotes? Nic. Spójrzcie. Papu tam jest. Papu normalnie, papu. No papu. A w moim jest um, papier czarny, moja kokarda, nożyczki, no i zeszyt. A w, a w moim są na przykład kocyk, żeby mi nie było zimno na wszelki wypadek. Em, piłkę, no i zeszyt. Serio? No serio. A jutro jeszcze spakujemy sobie papu. To tak jak ja. Okej, idę do swojego pokoju. Syf. Ha. A. No dobrze. Hmm. Mieliście... Miałyście mi oddać mój hełm. A, no tak. No w sumie to nie jest mój hełm. Tylko ja go pożyczyłam od Kitty. A... No bo po prostu. Um, ja go pożyczyłam od Kitty. A potem ja jeszcze wam pożyczyłam. No okej. Okej. No dobrze. Może pójdziemy na dwór? Nie, nie. Nie! Hmm. <sighs> Stefa, no co? A gdzie jest, a gdzie jest twój tata? Gdzie jest twój tata? Gdzie jest twój tata? Nigdzie, nigdzie, nigdzie. To gdzie on jest, skoro go nie ma? Przecież jest w swojej pracy. O nie, praca jest zła, praca jest zła, praca jest zła, praca jest zła!
<laughs> No dobrze, to szykujmy się do przedszkola. Ciąg dalszy nastąpi za niedługo. I jeśli chcecie jeszcze zobaczyć inne filmy, no, następne części, wpiszcie um, po prostu um, um, no, Małgosia Biblis. No i wybierzcie Małgosię Biblis, która ma trzy filmy. Okej, to do zobaczenia. Ciąg dalszy nastąpi.